Ta stylizacja paznokci jest gorąca. Dosłownie, moje pazurki płoną. Manicure do puszczania bąbelków mydlanych, sztućce na nogi i aparat nie na zęby, a na ręce. Zobacz najbardziej bezużyteczne lifehacki, jakie udało nam się znaleźć w naszym nowym wideo. Bańki mydlane opanowały świat. To trwa już zdecydowanie za długo. Mam już dość tej pianowej imprezy. No nie, w kuchni też są. To takie dziecinne. Bańki odnalazły mnie nawet na naszej randce. Co za dużo, to niezdrowo. Mam dość tej opery mydlanej. Bańkom mówimy dość. Połamię tę twoją różdżkę. Ale Kinga nie chce się poddać. Ma specjalnie przygotowane do tego celu paznokcie. Zrób kilka otworów w tipsach, używając wiertła. Zrób otwory różnych kształtów, koło, trójkąt, kwadrat, owal i serce. Zanurz paznokieć w wodzie z mydłem i dmuchaj swoje wspaniałe bańki. To niesamowite! Wypełnijmy nimi cały świat. A Ben nie ma nic do gadania. Tak, jestem królewną bąbelkową. Jestem niepokonana. Pora na herbaciane przyjęcie. Wykwintne desery, czołówka arystokracji i wyszukanych manier. Musimy zaskoczyć czymś naszych gości. Może nietypowymi sztućcami. Dziś będziemy się stołować stopami. Odetnij górną część od plastikowego noża i widelca. Zrób otwór w tipsie. Nałóż kleju na gorąco. I wciśnij nóż. Dodaj widelec do kolejnego tipsa. Pokryj wszystkie paznokcie lakierem pasującym do sztućców. A to ci niespodzianka. Etykieta w tym domu wywinęła się do góry nogami. Szlachcianka nie może za tym nadążyć. A moja droga, jesteś doprawdy zaściankowa. Uracz je spojrzeniem. To trywialne do opanowania i praktyczne. Jesteś bardzo przebojową osobą w swojej pracy. Bezpośrednią buntowniczką. Rywale? Lepiej niech trzymają się z daleka.
Nikt jednak nie zna twojej puchatej części życia. W mięciutkim szlafroku, kapciach i z gumowymi kaczuszkami. Im więcej, tym lepiej. Dodaj małe gumowe kaczuszki do opaski. Jestem królową kaczuch. Chodźcie do mnie, malutkie. A psik! Muszę szybko wytrzeć nos, ale nie mam żadnej chusteczki. Może znajdę coś w torbie koleżanki. Bingo! To więcej niż tylko nauszniki. Te skrywają w sobie chusteczki. Zdejmij futro ze starych nauszników, przetnij szew i wyjmij wypełnienie. Zrób nacięcie na szwie na krzyż. Powtórz to samo na wierzchniej warstwie futra. Zawiń chusteczki na pół. Umieść je w stertę, zawijając krawędzie do siebie w ten sposób. Dzięki temu łatwiej wyciągniesz jedną za drugą. Włóż stertę chusteczek przez miejsce w szwie. Wyciągnij krawędź wierzchniej przez otwór. Nałóż warstwę futerka. Powtórz na drugim nauszniku. To jest takie wygodne. Idealny gadżet dla cieknącego nosa. Te nauszniki z chusteczkami w środku z pewnością przydadzą się częściej niż myślisz. Nawet gdy jesz albo podczas oglądania telenoweli. W łazience. Trzymam moje chusteczki blisko siebie. Szef znowu dołożył mi ekstra obowiązków. Raporty, diagramy i... O rajciu! Te paznokcie są moim marzeniem. Kieszonkowy odstresowywacz. Weź dwustronny materiał z cekinami. Dodaj tipsy do tyłu materiału. Wytnij wzdłuż obrysu paznokcia. Ostrożnie przypal krawędzie materiału, by pozbyć się nadmiarowych nitek. Tylko popatrz! Te paznokcie z dwustronnymi cekinami są tak kojące. Od razu zapomniałam, jak jestem zawalona robotą. Niestety moja szefowa kończy przede mną i zabiera moje antystresowe pazurki ze sobą. Przynajmniej odstresowałam się na chwilę. Ben został zaproszony na nietypowe przyjęcie. Motywem przewodnim są aparaty na zęby? Obiecujemy, to nowy krzyk mody. Ale co zrobić, gdy żadnego nie nosisz? Ben musi coś wymyślić. Wymieszaj czarną i białą modelinę po połowie każdego z kolorów. Ugnieć i zroluj, dopóki nie będzie takiej grubości. Wytnij kostki.
Zrób zagłębienia wykałaczką. Ukształtuj aparat. Upiecz zgodnie z instrukcją. Pokryj srebrną farbą w sprayu. Dodaj drut do pierwszego elementu. I ozdób kryształami górskimi. Pokryj drut olejem, by pozostałe trzy elementy mogły się przesuwać. Zabezpiecz je klejem na gorąco i kamieniem górskim. Dodaj ostatni kawałek, by całość pozostała na miejscu i zrób dwa takie elementy. Wszyscy błyszczą uśmiechami z aparatami na tematycznej imprezie. A Ben znalazł sposób, by do nich dołączyć. Możesz nosić aparat na zębach albo na rękach. Jest gwiazdą tej imprezy. Zobaczmy, co tam na moich mediach społecznościowych. O nie, hejterzy znowu nie dają mi żyć. Moje idealne selfie ma tyle paskudnych komentarzy. Ale ja wiem, jak je pokonać. Wszystkie chwyty dozwolone. Okulary z łyżek uratują mnie od trolli. Co za wspaniały wynalazek. Blokuję was, hejterzy. Moje oczy są zbyt cenne, by czytać te wasze wypociny. Szachmat, głupole, nie widzę was. Moje brwi zdecydowanie potrzebują stylizacji. Ups, zgubiłam swój podwójny pędzelek. Gdzie on się podział? A, kompletnie zapomniałam. Dołączyłam go do moich pazurków, więc cóż, zawsze jest pod ręką. Teraz moje brwi będą zawsze na tip-top. Wybierasz się na imprezę? Upewnij się, że jesteś ubrana bezbłędnie. Te rajstopy są zdecydowanie zbyt nudne, ale możemy nadać im oryginalności. Włóż słoik do rajstop, by ułatwić sobie cały proces. Naszkicuj motyla. Pomaluj skrzydła neonowym lakierem do paznokci. Odrysuj kontur brokatowym lakierem. Dodaj czułki. Dumnie prezentujemy rajstopy w motylki. Będą idealne na neonowe przyjęcie. Teraz polećmy na parkiet. Nikt nie będzie bardziej jaskrawy niż ja. A kiedy włączymy światło U V, moje motyle zatańczą razem ze mną.
Podobały Ci się nasze nietypowe lifehacki? Napisz w komentarzu, które najbardziej. Bańki mydlane, antystresowe czy hejtoodporne pazurki. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych nietypowych trików od TroomTroom.